Podcasterix.
Do pracy podcasterzy, do pracy słuchacze i słuchaczki podcastu. Dzień dobry, dzień dobry, witamy Państwa. Witają autorzy Podcasterixa, a mianowicie Aleksander Pawlicki. Teraz wy. Teraz ty, Jacek. Tak, no oczywiście, bo tym razem po prostu postanowiłem urozmaicić początek, ale początki mogą być rozmaite, natomiast potem będzie jak zawsze, to znaczy będzie bardzo, bardzo ciekawie. Chciałbym, żeby dzisiaj moi znakomici koledzy zmierzyli się, a zmierzywszy się, pomogli się też nam wszystkim zmierzyć, słuchającym tego podcastu, z pewnym zasadniczym pytaniem. Otóż zbliżają się święta majowe, które zazwyczaj kojarzymy ze świętem Konstytucji 3 maja. Niekiedy ten i ów napomknie o święcie flagi, ale 1 maja w bardzo, bardzo wielu szkołach jest zupełnie zagubiony, zapomniany. Jest bowiem tak, że wielu z nas, nauczycieli, nauczycielek historii, to są jednak osoby z dosyć długą pamięcią, no i mają wrażenie, że 1 maja to jest święto komunistyczne. Święto, które nawet jeżeli ma chwalebną, długą i piękną historię, to zostało, tak się składa, w Polsce w pewnym momencie przejęte, zabrane, zbrukane. No i takim ludziom jak ja na przykład kojarzy się tylko z próbą wygonienia nas na pochód pierwszomajowy, którym my za zgodą naszych rodziców dzielnie się tym próbom opieraliśmy i na pochód pierwszomajowy nie poszliśmy, chociaż to nieco kusiło, przyznaję, choć mój tata perswadował mi, pamiętam, żebym tym pokusom nie ulegał, żeby iść przynajmniej na ten czas po pochodzie, kiedy po prostu było mnóstwo rozmaitych fruktów do zdobycia w stoiskach i tak dalej, i tak dalej. I to naprawdę było niezłe. No ale tak czy siak, święto jest komunistyczne, a pytanie w związku z tym, mówię komunistyczne w pewnym skrócie, bo po prostu się nam skomunizowało. Tak to ze świętami bywa, że rozmaite środowiska je przejmują i wtedy reszta je traci. Pytanie jest następujące, panowie, czy w waszych szkołach świętuje się 1 maja, czy też wasi uczniowie na skutek tego, że wyście je, stare dziady, utraciliście, to wasi uczniowie też je muszą utracić i już nigdy pod żadnej refleksji nad godnością pracy nie podejmą. A zatem utraciliście i oni utracili przez was, czy nie? Świętujecie, czy nie świętujecie w szkole?
No chyba utracili. Znaczy nie wiem, wiecie, ja w ogóle jak pojawił się pomysł, żebyśmy o tym nagrywali, to <clears throat> uświadomiłem sobie, że właściwie chyba jest jeszcze gorzej niż powiedziałeś. To znaczy ja nie pamiętam, żebym ja kiedykolwiek rozmawiał z uczniami o święcie 1 maja.
A jeżeli to może przy okazji jakiejś pierwszej międzynarodówki albo rewolucji 905 roku, ale chyba, znaczy, no nie pamiętam takiej rozmowy po prostu.
Brawo, brawo.
Nie, no ja no, czuję się właściwie zagubiony w tym, żeby powiedzieć, czy, znaczy w jaki sposób w kontekście szkolno-uczniowskim pojawia się 1 maja, bo w moim przypadku, bo chyba się w ogóle nie dość, że się nie pojawia, to jeszcze więcej nigdy się chyba nie pojawił.
No ja mam dokładnie tą samą odpowiedź i też proszę ciebie, Olku, o brawa, ponieważ nie dość, że nie mówię, nie świętuję w szkole, to też o tym nie mówię. I powiem jeszcze więcej, że do momentu, kiedy nie postanowiliśmy nagrywać na ten temat odcinka, to mi to do głowy nie przyszło. To znaczy nie mam takiej, w ogóle nie miałem takiej refleksji nad tym, że to jest w ogóle rzecz, o której warto powiedzieć, trzeba powiedzieć, albo warto zaznaczyć. I zdiagnozowałeś, dlaczego tak jest. No dla mnie ta rocznica i to święto jest po prostu zdeptane nogami pochodów pierwszomajowych, które jakoś tam z przyjemnością chyba oglądałem w telewizorze. Czasami nawet się do Moskwy zaglądało, żeby zobaczyć, jak tam idą i jak ten Breżniew czy inny Czernienko tam macha, ale pamiętam takie czasy, Kuba, patrzę na jego młodą twarz. Tak, natomiast nie, ale możemy, wiecie, bo ja myślę, że to nie jest też do końca tak, że to my, staruchy, jesteśmy tak zepsuci i zdeptani przez tą pierwszomajową pochodową tradycję, dlatego że jak rozmawiam teraz z uczniami, dzisiaj miałem taką lekcję, bo rozmawialiśmy o 11 listopada i mówiliśmy o tym, jak się te różne tymczasowe rządy tworzyły w różnych miejscach Polski, jak powstawał ten tymczasowy rząd ludowy, ten lubelski, no to on jest przecież bardzo lewicowy i te ich hasła brzmią bardzo lewicowo. Tam jest dużo o ludzie, tam jest dużo o imperialistach, o kapitalistach, o obszarnikach, o robotnikach, chłopach, którzy teraz muszą wziąć władzę w swoje ręce. No to dla nich to był jednak komunistyczny bełkot. Oni nie rozumieli, że jesteśmy w innym momencie. Więc ja myślę, że to nie jest tak, że to my jesteśmy tylko i wyłącznie jeszcze w oparach komunistycznego dymu, ale tak jest również z naszymi uczennicami i uczniami.
I że oni też jeszcze nie są gotowi na to, żeby świętować na przykład 8 marca chociażby, bo to też niestety jest kojarzone cały czas z tym goździkowym świętem. I tak samo jest z 1 maja. Aleksandrze, a ty obchodzisz w swojej szkole 1 maja?
No nie, właśnie nie. Właśnie nie obchodzę.
Brawo, brawo, brawo.
No. <laughs> Zwrócę wam uwagę na to, że minęło 25 lat od upadku komunizmu w Polsce i że <laughs> tłumaczenie się, że jeszcze musimy poczekać, bo jeszcze przeszkadza nam pamięć o komunizmie i nasze złe wspomnienia, jest co najmniej dziwaczne. Myślę sobie, że nasi uczniowie oczywiście w jakimś stopniu dziedziczą taką pamięć rodzinną, która być może w rozmaitych domach się przechowała, chociaż ja nie jestem zupełnie pewien, czy to jest zawsze ta sama pamięć rodzinna, bo ja się odwołałem do moich rodziców, którzy rzeczywiście może nie tyle mi zabraniali chodzić na pochód, co po prostu pozwalali mi nie pójść, kiedy moi koledzy byli wzywani przez panią dyrektor do pójścia. A zatem ja nie szedłem, a moi rodzice też nie szli, ale moim zdaniem ci, co tam się zbierali, byli jednak dość liczni, więc w pamięci bardzo wielu to jednak była obecność, nawet jeżeli częściowo wymuszona. To po pierwsze. A po drugie, wydaje mi się, że niezależnie od tej rodzinnej pamięci, to jednak jest tak, że na to, że dzisiaj uczniowie myślą sobie o takiej retoryce, którą my kojarzymy z ruchem socjalistycznym czy z ruchem robotniczym, na to nie jestem pewien, czy wpływ ma pamięć o PRL-u, a w jakim stopniu jednak pewnego rodzaju taka nasza dla odmiany balcerowiczowska szkoła. To znaczy, że my jesteśmy nie tylko dziećmi PRL-u, ale jesteśmy też dziećmi Leszka Balcerowicza, jak tutaj siedzimy. Ja w każdym razie jestem dzieckiem Leszka Balcerowicza. Że jestem dzieckiem Leszka Balcerowicza, to znaczy, że ukształtowało mnie pewne wyobrażenie o wolnym rynku, że kiedy myślę sobie na przykład związki zawodowe, to myślę sobie raczej o nich jako o dopuście Bożym niż jako o błogosławieństwie. Kiedy myślę sobie o... Teraz cię słychać, Kuba. Krótko rzecz biorąc, moja wrażliwość nie jest tego rodzaju wrażliwością, żebym chciał się ująć za ludźmi pracy. Tak, nawet jeżeli skądinąd jako nauczyciel jestem pracownikiem najemnym, to jednak jestem czcicielem etosu wolnego przedsiębiorcy i stąd ten 1 maja jawi mi się jako coś nie mojego. I to już abstrahując od PRL-u, tylko właśnie jako nie moje, bo ja nie z tej klasy.
Którą Marcin Kasprzak wzywał do pójścia.
No tak, ale któż może być bardziej skłonny do tego, żeby świętować 1 maja, niż wyrastający z tradycji kalwińskiego kultu pracy balcerowiczowski liberał?
No,
Znaczy, wydaje mi się, że tu jest jakby...
nie, no więc ja uważam, więc ja po pierwsze tłumaczę, dlaczego to się nie dzieje i po prostu chcę powiedzieć tyle, że ta niechęć do święta pracy, ona nie wynika tylko z pamięci PRL-u, że ona wynika też z tego, że my jesteśmy w jakimś stopniu jednak ukształtowani przez taką wolnorynkową mitologię lat 90., to po pierwsze. Natomiast jeżeli was wywołałem do tablicy tym pytaniem, hej, dlaczego nie świętujemy 1 maja, to dlatego, że jednak wydaje mi się, że to jest święto warte odzyskania. To znaczy, że po prostu rozmowa o pracy, także o pracy najemnej, ale po prostu o pracy, nie z perspektywy, wiecie, preorientacji zawodowej, wybierania zawodu, ale tego, czym jest praca, jak praca powinna być traktowana, jak wyglądają stosunki pracy i tak dalej, i tak dalej. To jest po prostu bardzo ważna rozmowa, która powinna toczyć się w szkole. I ona jest dużo ważniejsza moim zdaniem niż robienie jakichś durnych testów, z których wynika, że ktoś powinien zostać spawaczem, a ktoś piłkarzem.
Podcasterix.
Wróciłbym, Olek, do tego pierwszego wątku, to znaczy dlaczego nie świętujemy. Bo mnie się wydaje też, że istotnym elementem jest to, że przez to, że państwo było głównym promotorem świętowania, a później państwo przestało być promotorem, promowało zupełnie inne postawy, inne święta, inne okoliczności i bardziej warte upamiętnienia, to to święto majowe stało się w dużym stopniu świętem obywatelskim.
Mhm.
Jeśli ktoś jest naprawdę głęboko związany z tradycją <clears throat> socjalistyczną i lewicową, to świętuje święto niepodległości, znaczy <laughs> święto pracy.
Mhm. Święto pracy.
Widzicie, to pomyłka, ale która też być może wiele mówi o tym, w jakim miejscu jesteśmy. A jeżeli ktoś nie jest albo nie chce się do niej przyznawać z różnych przyczyn, no to wtedy zupełnie, zupełnie nie świętuje. A mówię o tym także dlatego, że przypominam sobie, że przecież w ogóle 1 maja jako, chociaż nie wiem, czy samo święto, nie wiem tego, ale na pewno dzień 1 maja był w tradycji polskiego państwa, a właściwie polskiego robotnika, tym dniem, kiedy przy okazji tego święta wychodzono protestować przeciwko państwu. Tak było przed rewolucją, znaczy przed, Boże, co ja dzisiaj tak mylę słowa, przed odzyskaniem niepodległości, tak protestowano przeciwko carowi. Poprawcie mnie, Jacek, 905 rok to przecież największe demonstracje i niemalże początek rewolucji 905 roku to przecież 1 maja chyba jakoś w tych okolicach, tak? Potem były przecież demonstracja 1 majowa w 19 roku, strasznie duża i żądanie uchwalenia w ogóle święta chyba.
robotniczego też w kontrze do powstającego państwa, ale jednak państwa. No a potem przecież lewicowe pochody antypiłsudczykowskie. Czy za każdym razem do czasów PRL-u ten 1 maja był świętem antypaństwowym. A potem pojawiło się państwo komunistyczne, które nagle zrobiło z niego święto państwowe. Niejako wbrew tym wszystkim, którzy wcześniej tego państwa, tego święta państwowego wcale tego 1 maja niespecjalnie chcieli, nie specjalnie chcieli wtedy świętować. No i w tym antypaństwowym sensie to jest cały czas święto tylko tych, którzy chcą robić rewolucję, a może większość z nas po prostu nie chce robić rewolucji.
No ja właśnie to jest trochę pytanie o definicję moim zdaniem, to znaczy, bo my tak, uzgodniliśmy już jedną rzecz, to znaczy, że nie korzystamy z okazji. I jak rozumiem, mamy jakąś hipotezę, dlaczego z tej okazji, żeby poświętować 1 maja, nie korzystamy. Czy to jest okazja wyłącznie do wezwania do rewolucji? Tego nie wiem, bo ja myślę sobie o tym święcie na dwa sposoby, a może nawet na trzy. To znaczy, po pierwsze myślę sobie, że to jest bardzo dobra okazja, żeby porozmawiać po prostu o pracy i uważam, że mamy deficyt rozmów o pracy jako takiej w szkole. Właśnie nie jako, nie o tym, jak odpowiadać na potrzeby rynku, srutu, tutu, pęczek drutu, tylko o pracy jako takiej, o godności pracy, o wadze pracy, o znaczeniu pracy i tak dalej, i tak dalej. Że to jest jakby jeden kawałek, że i to się oczywiście wiąże, wiecie, z całym szeregiem rozmaitych kwestii związanych z tym, jak te stosunki pracy dzisiaj w Polsce wyglądają i o czym pewnie warto powiedzieć, bo no, pozamykani jesteśmy w rozmaitych szkołach, w rozmaitych miejscach, w których te nasze perspektywy dotyczące tego, co się dzieje tu czy tam i co się dzieje właśnie w rozmaitych relacjach pracy tu czy tam, są zupełnie przegapione i często my nie jesteśmy świadomi tego, co się dzieje, by tak powiedzieć, dwie dzielnice dalej. I że to jest jakby jedna okazja, że druga okazja, tak sobie myślę, to jest zawsze dobra okazja do rozmowy o buncie społecznym jako takim, którego ja nie chcę jakoś specjalnie waloryzować w takim znaczeniu, żebym chciał was przekonywać, że rewolucja czy bunt zawsze są dobre. Raczej jako stary konserwatysta mam tutaj wiele rozmaitych obaw, ale taką gotowość do zbuntowania się przeciwko czemuś, co zastanę, uważam za ważny element edukacji obywatelskiej i warto jest przyglądać się ludziom, którzy są gotowi w imię jakiejś ważnej dla siebie idei do takiego buntu. I wreszcie trzecia rzecz, wydaje mi się, to jest po prostu bardzo ważny kawałek historii naszych miast. To znaczy, to jest tak, że no, nie trzeba mieszkać w Łodzi, żeby po prostu albo na Woli, żeby znaleźć po prostu ciągle stojące jeszcze fabryki, które 100 czy 120 lat temu opuszczały robotnicze manifestacje i wokół których toczyły się te manifestacje, toczyły się jakieś walki i tak dalej, i tak dalej. I to jest po prostu kawał historii naszych miast. Miast, które nie są przecież wyłącznie starówkami albo pięknymi secesyjnymi kamienicami, które cudem się zachowały, ale są też po prostu miastami, które część ich to są jednak miasta przemysłowe, zrodzone w rewolucji przemysłowej z kawałem historii tych robotniczych dzielnic, zupełnie zapomnianym i przegapionym. I choćby z tego tytułu warto jest ten wątek prowadzić, więc po prostu strasznie mi szkoda, że my nie korzystamy z tej okazji, no bo jeżeli rok szkolny niekiedy biegnie w takim rytmie wykorzystywania okazji, żeby o czymś powiedzieć, to z 1 maja nie korzystamy i moim zdaniem 25 lat po upadku komunizmu do jasnej, ciasnej już moglibyśmy. To znaczy
Nie, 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 nie. Moim zdaniem nie. Moim zdaniem to jest jeszcze za wcześnie. 25 lat to wcale nie jest tak długo, zwłaszcza że większość z nas, nauczycieli, doskonale pamięta jednak deptanie na pochodach. I to jest jeszcze kawał czasu, zanim, a w ogóle nie wiem, czy to się w ogóle wydarzy w tej przestrzeni geograficznej, żebyśmy umieli sobie oddzielić 1 maja od 1 maja w PRL-u i w ogóle od takiego antypaństwowego komunizmu, to znaczy żebyśmy widzieli w tym protest, a nie pochody ludzi, którzy nawołują do tego, żeby nie było Polski, no bo są komunistami. Ja specjalnie o tym mówię, dlatego że no dzisiaj, no naprawdę dzisiaj, to przypadek, miałem tę lekcję o tych wszystkich wydarzeniach związanych z 11 listopada i nawet sobie otworzyłem tutaj jedno źródło, które pozwolę sobie wam zacytować. Zofia Nałkowska pisała 13 listopada tak. Polska szalona i radosna z odzyskanej wolności leży dziś między Rosją bolszewicką i zrewolucjonizowanymi socjaldemokratycznymi Niemcami. Ogromne, tak ciężko okupione zwycięstwo partii Piłsudskiego, socjalisty, wydaje mi się już teraz skreślone na krótką metę. Ich socjalizm nie może mieć tych wywrotowych, niszczących aspiracji. Dla nich zbyt jeszcze jest cenne odzyskanie kraju. I tym razem los chciał, że Polska jest spóźniona. Gdy w Niemczech zrzucono Wilhelma, to na gmachach rządowych zamiast barw narodowych wywieszono czerwony sztandar. Polacy u siebie z tym samym nakładem rewolucyjnej energii zawierzają barwy narodowe. Chciałabym nawet ja osobiście, aby przecież pozwolono im wisieć choćby parę miesięcy.
I ona to pisze, widząc za oknami z jednej strony podniecenie ludności, ponieważ widzą Piłsudskiego i rodzącą się Polskę odbierania Niemcom broni, a z drugiej strony widzi właśnie idące z Woli rzesze robotników, którzy wołają precz z Piłsudskim i precz z Polską, bo chcą innej, prawdziwej Polski. I nawet ten rząd Daszyńskiego nie do końca wie, jak to wszystko ubrać w słowa, żeby nie wyszło, że nie są za Polską, bo przecież są. I moim zdaniem zawsze będzie tak, że u nas jednak 1 maja będzie kojarzony z obcością, z obcą walką i nie naszą walką. Więc ja nie sądzę, znaczy podoba mi się pomysł tego, żeby mówić o etyce pracy i o tym, czym ona jest, i w ogóle proteście i tym, żeby ta praca była godna i żeby ten dziki kapitalista niczego od prostego ludu nie wymagał. Natomiast jeżeli liczysz na to, że zapomnimy pochody i że będzie nam się to, nie będzie się nam to kojarzyło z świętem komunistycznym, czyli obcym narzuconym, no to uważam, że jesteś na straconej pozycji jednak. I ja nie widzę w sobie takiej naturalnej chęci mówienia o tym. To znaczy, mimo tego, że jakoś tam bliskie mi są te ideały Daszyńskiego na przykład, no to jednak chyba jednak trudno mi będzie to pogodzić z 1 maja po prostu.
Ja chyba byłbym większym optymistą jednak, znaczy w tym sensie, że ten transfer ze względu na pamięć o komunizmie i krew balcerowiczowską w żyłach pomiędzy pokoleniami może nie następuje tak płynnie, a właściwie nie następuje w ogóle. Ale zobaczcie, że dla młodych ludzi, którzy lada moment będą wchodzić na rynek pracy, <laughs> jednak nie da się uciec na rynek pracy, to oni lada moment się no mogą, daj Boże, że nie, ale mogą się bardzo mocno zderzyć ze wszystkimi wyzwaniami, które ten rynek pracy współczesny ma przed sobą, a oni mogą stać się dość szybko tego ofiarą i w tym sensie reaktywacja święta, które odwołuje się do tradycji no, pewnie już nie proletariackich, ale jakichś prekariuszowskich współczesnych się lada moment pojawi, więc ja nie jestem pewny, czy to zapomnienie jednak nie nastąpi szybciej niż się Jacku, znaczy zapomnienie o PRL-u, a przypomnienie sobie o pierwotnym, właśnie może nie pierwotnym, tylko jakoś przetworzonym znaczeniu tego święta adresowanego i uznawanego za swoje przez ludzi pracy, to się może wydarzyć szybciej niż się tobie wydaje.
Okej.
Znaczy, że nie musimy czekać 100 lat, no.
Dobrze, ale okay. Ja zostanę przy swoim zdaniu. Wydaje mi się, że za mojego życia to się jednak nie odbędzie, ale może patrzysz na inną perspektywę czasową.
Słuchajcie, no to jest w ogóle fascynujące. To doświadczenie, o którym tutaj rozmawiamy i to, jak ono bardzo nam ciąży i utrudnia rozmaite wybory, bo to jest takie pendant do rozmowy, której tutaj chyba już teraz nie przeprowadzimy, ale samo pytanie być może warto jednakowoż zadać, to znaczy dotyczące tego, jak właśnie rozmaite kawałki narodowej historii, czy w ogóle historii po prostu, są przejmowane czy monopolizowane, a my nawet jeżeli coś nas w nich pociąga, albo nawet jeżeli w jakimś momencie to były kawałki dla nas bardzo ważne, to jeżeli komuś innemu ta monopolizacja się uda, to my już się od tych kawałków odżegnujemy. I na przykład mam wrażenie, że taki los powoli spotyka 11 listopada. Nie wiem, czy 11 listopada jest jeszcze do odwojowania z rąk Bąkiewicza i jemu podobnych łobuzów. Natomiast jeżeli go nie odwołujemy, tośmy stracili ważne święto, bo po prostu to trochę
Tak.
Słuchajcie, ale czy to, ale bo może w ogóle jest, może, no właśnie, może w ogóle jest,
wstyd po prostu wyjść 11 listopada na ulicę w takim układzie, co? No to szkoda może tak się, panie, ja nie wiem, jak sobie z tym poradzić, jak się skrzyżuje to uprzedzenie z jakimś pięknym świętem i co?
tak, no ale bo może w ogóle tak jest, że my po prostu już mamy bardzo mało świąt, które możemy wspólnie świętować w naszej wspólnocie państwowej. No bo jak robię szybki przegląd w głowie, to zostaje mi tylko jedno, które ciągle jest wspólnym świętem i co do którego każdy rości sobie prawo, że to jest jego święto, ale
Polskie Boże Narodzenie?
nie, no słuchajcie, no 3 maja, no. Znaczy jednak 3 maja, no a nie.
Jedno.
No bo wszystkie inne mają, ktoś mówi, że to nie jest prawda, albo że to nie jest dobre święto, albo ktoś się czuje z nim odrobinkę niekomfortowo, a przynajmniej jeśli nie z samym świętem, to z tymi, którzy idą obok i mocno je świętują. No a 3 maja chyba nie jest tym skażony.
No tutaj odsyłamy oczywiście do naszego odcinka o 3 maja, bo taki już popełniliśmy i zastanawialiśmy się, jaka jest siła tego święta. Faktycznie, chyba 3 maja nam został.
Tylko, no to słuchajcie, bo tak
No dobra, to czas odzyskiwać święta.
Tak.
Rozumiem, że my z Kubą spróbujemy już może w przyszłym roku odzyskać 1 maja, bo w tym to chyba już nie zdążymy.
ja się czuję zainspirowany.
Jacek jeszcze poczeka, przyjrzy się naszym doświadczeniom, poczeka, aż nasze pomysły się jak Figa ucukrują, jak tytuń uleżą i może za 10 lat sięgnie po jakieś nasze pomysły i też zacznie świętować.
Sięgnę po ten sztandar, który śmiało podnieśliście do góry. Może będę go niósł z wami w takim razie.
A tymczasem tych, którzy ośmieleni są naszą dyskusją, zachęcamy, żeby na rozmaite fora nauczycielskie wrzucali już znane, legendarne komunikaty.
Chętnie.
1 maja święto pracy, Akademia ktoś coś.
<laughs>
Dziękujemy Państwu bardzo. To był Podcasterix.
Bardzo dziękujemy.
Zapraszamy oczywiście na następny odcinek i do usłyszenia.
Do usłyszenia.
Do usłyszenia, dzięki.
To był Podcasterix. Wysłuchali Państwo kolejnego odcinka podcastu trzech nauczycieli historii, którzy lubią sobie pogadać o swojej pracy, bo ją po prostu uwielbiają. Tych trzech jegomości to Kuba z charakterystycznym R, Olek z charakterystycznym głosem i Jacek, który czuwał nad nagraniem i montażem. Podcast przygotowano dzięki wsparciu Szkoły Edukacji Polsko-Amerykańskiej Fundacji Wolności i Uniwersytetu Warszawskiego, w której cała trójka pracuje. Więcej informacji na stronie szkolaedukacji.pl. W czołówce wykorzystano dźwięki na wolnych licencjach, a głosu użyczyłam ja, czyli Adriana Bąkowska. Zapraszamy na kolejny odcinek.